Witajcie na kanale Chodźmy po zdrowie. Dzisiaj druga część Trenuj z Marianem. W pierwszej części pokazywałem Wam, jak przygotować się do treningu z kijami Nordic Walking. I pierwszym naszym takim przejściem będzie jeszcze bez przyrządów, czyli bez kijów do Nordic Walking. I jeżeli ktoś może Was nagrać, to bardzo fajnie by było, żebyście siebie nagrali, jak chodzicie bez kijów do Nordic Walking. Ja pokażę taki normalny chód normalnego człowieka, który wyszedł sobie pospacerować, tylko gdzieś mu się może leciutko spieszy i on wydłużył krok i idzie tak z takim animuszem idzie do przodu. To Wam teraz pokażę, a później wezmę kije do ręki i zaczniemy dalszą część nauki Trenuj z Marianem. Teraz będziemy mogli już wziąć nasze przyrządy, czyli kije do Nordic Walking do ręki. Pierwszą czynnością, którą wykonamy, to będzie, jak weźmiemy kije do ręki, ustawienie tych kijów na naszych palcach czterech, wyszukanie równowagi, stanięcie prosto i w miejscu będziemy robić wahadło przednie i wahadło tylnie. Zobaczcie, wahadło przednie i wahadło tylnie. To będzie statycznie, to wygląda tak. Wahadło przednie i wahadło tylnie i strzałkowo kije prowadzimy do przodu i do tyłu. Zauważcie, że one nigdzie nie skręcają. One idą strzałkowo do przodu. Pamiętajcie, że przy tym ruchu, przy tym wahadle statycznym możemy i przy chodzeniu możemy wykorzystywać i w zasadzie musimy wykorzystywać nasz nadgarstek, który jest też ruchomy i on nam utrzyma kij w pozycji poziomej do podłoża. Bo jakbyśmy wyprostowali ten nadgarstek, zobaczcie, to kij nam poleci. A mamy go utrzymywać w ten sposób, żeby nauczyć się, żeby nasze ramiona były wyprostowane. Ramię jest proste, wyprostowane z przodu i z tyłu. Żeby nasze ciało nabrało nawyku prostego ramienia. Naprzemiennie, zobaczcie, chodzimy teraz w miejscu Prowadząc kije z zakresem przednim, zakresem tylnym, strzałkowo nasze kije prowadzą. Dlaczego strzałkowo? Dlatego, że my generalnie chodząc mamy tendencję do koszenia. Szczególnie mężczyźni, którzy byli w wojsku, mają tendencję do koszenia, bo takich tam nauczyli. A my chodzimy strzałkowo do przodu. No i w końcu wpinamy się teraz w kije. Rękawice mają oznaczenie, zobaczcie. To jest lewe, to jest oznaczenie wielkości, to jest prawa rękawica, tak. I zakładamy. Jak zakładamy, to zobaczcie. Jak rozpinamy pasek, to tu jest największy otwór, bo może ktoś powiedzieć, że tu jest też duży otwór, ale to już będzie no jakby dziwnie. Tutaj wkładamy w ten sposób, zobaczcie. I mamy ubraną. Prawą na prawą rękę, lewą na lewą rękę. Jesteśmy wpięci w kije i dalej mamy, zobaczcie, poprawne wpięcie w kij. Widzicie, ile kij wystaje ponad tutaj naszą dłoń? Tu jest wpięcie. Każdy kij, każdy rodzaj kija ma swój sposób wypięcia. Ten akurat ma taki w miarę szybki, dla mnie najlepszy sposób, najprostszy, tu jest to. I on jest bardzo, bardzo poręczny. Mając teraz te kije wpięte, mając tą wysokość, jak mamy dobrze dopasowaną rękawicę. Mamy taką wysokość, rzucamy za siebie, otwieramy dłoń i teraz już z wpiętymi kijami będziemy też maszerować. Im dłuższy krok zrobicie, tym ręka z tyłu będzie miała większy zakres, bo przy mniejszym kroku ona będzie miała krótszy. Postaram się to Wam pokazać, dlaczego ten krok wydłużony jest potrzebny do poprawnego chodzenia Nordic Walking. To jest przy krótszym kroku, zobaczcie, jak wahadło tylnie mi się skraca.
Sprawdźcie to sami, że przy wydłużonym kroku mamy większy zasięg wahadła przedniego i tylniego ręki niż przy drobnym kroczku. A teraz się przejdziemy razem. Pamiętamy o wszystkim, co żeśmy się już nauczyli, czyli postawie, kroku od pięty, wydłużonym kroku i wahadle przednim, wahadle tylnym. I tak chodzimy, bo to jest nam potrzebne, żeby później poprawnie już chwytać kije. W dzisiejszym odcinku, czyli treningu, nauczyliśmy się nieść kije statycznie, nieść kije w ruchu. Założyliśmy kije, czyli wpięliśmy kije i też ciągnęliśmy te kije za sobą. Najważniejsze z dzisiejszego odcinka, żebyśmy zapamiętali, że ramię jest proste przy wahadle przednim i proste przy wahadle tylnym. Dzisiejszy trening, zauważyliście, że jeszcze mało żeśmy z kijami pracowali, ale on jest niezbędny do tego, że później jak chwycisz te kije do ręki, to już będziesz miał podstawy, żeby dalej pracować z nim. W następnym odcinku pokażę Wam, jak osadzać kij w podłożu i co robić z nogą wykroczną przy osadzeniu kija w podłożu. Fajnie, że dzisiaj przyszliście na trening Trenuj z Marianem i trenujecie razem ze mną, bo moim celem jest nauczyć Was poprawnego chodzenia z kijami Nordic Walking. Będzie to na pewno bardzo, bardzo utrudnione poprzez tutaj oglądanie tylko filmów, ale postaramy się bardzo szczegółowo i bardzo dokładnie pokazać każdy element, żebyście się nauczyli poprawnie chodzić z kijami Nordic Walking. A chętnych, którzy chcieliby bezpośrednio ze mną trenować, to zapraszam do mojej szkoły Nordic Walking. Chodźmy po zdrowie. Zapraszam do następnego spotkania w cyklu Trenuj z Marianem.